Taka ciekawostka. Lista startowa z tegorocznych zawodów została tutaj. Spoko, co? Patrzcie, jakie dziwne sale e, dla fotoreporterów, telewizji i tak dalej. Takie telewizory zwykłe, stare. Polskie radio tu na przykład było. I pokoje normalnie jak jakieś cele więzienne. <laughs> Mega dziwnie wyglądają. Ale pięknie, co? Chodzi się po tym jak po, jak po szkle jakieś. Zajebiście.
Robić. A zejść tutaj czarną wisełką, bo czarna wisełka jest bardziej utwardzona, łatwiej się schodzi i szybko. Na ten spacer trzeba poświęcić różnie, osiem, dziesięć godzin. Niektórzy mówią, że sześć, niektórzy cały dzień. To zależy.
Idę, idę.
No ale tak jak Stefan ma kondycję znakomitą, to moją trochę gorzej.
Dobrze, już idziemy.
No i prawidłowo złapane. No i co dalej? Teraz zrobię zabawkę od Michała Kotoła.
No. Ty tutaj? Dinozaury!
Park dinozaurów?
Tu.
Wow.
To jest piesek.
No, dobrze jedziesz.
Jeden raz mnie nie trzyma, jeden raz mnie.
W ogóle cię nie trzymam. Dobra. W ogóle cię nie trzymam. Jedziesz sam.
Co?
No dobrze ci idzie. Kiedy jedziemy na wycieczkę?
Jak Świnka Peppa jechał.
Kiedy jedziemy na wycieczkę rowerową z wujkiem Przemkiem?
Nauczył. Nauczyłem. Świnka Peppa się nauczyła jechać rowerem.
Świnka Pepa się nauczyła jechać, no okej.
Świnka Peppa też nie nauczyła jechać.
Ale ci dobrze idzie.
Trzeba jechać tam tutaj.
No tak, trzeba być dzielnym, a nie beksą, co nie?
Mnie.
Osy mogą być takie i albo takie.
Okej.
Albo, albo takie. Albo takie.
No pięknie.
Albo takie.
A...
O.
Uuu, tam będziemy jechać. Pięknie. Ekstra. Patrzcie, jaka fajna sytuacja. Jedziesz sobie, jedziesz. Elegancko z górki. Pięknie. Zapierdalasz, jak to się potocznie i niegrzecznie mówi. Siup, droga rowerowa. Ups. Kurwa. Nie kupiłem winiety. I mi zamknęli autostradę. Asi. Ale ładny most. Taki prosty, a taki ładny.
To on jest. Ale to jest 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 tak, jest takie coś? Ale aż takie coś? Nie. Tata, wesołe co ja śpiewałem?
Nie słyszałem.
To mama, ja się nauczyłem.
Ale jak najdalej się da. Całkiem niezły rzut, ale patrz teraz, jak jadę lepiej. Uwaga. Uwaga, uwaga. Co? Chyba nieźle, nie? Bumerang bez bumeranga, no co? Gdzie jedziemy? Uuu, widzę! Ale super! Trzymaj się mocno!
Mama będzie, machamy mamie. Tu jest mama. Tu. O, to było super, co?
Zadzwonimy do mamy?
Mama teraz jest w górach, nie ma zasięgu. Tak jest. Dobrze. Nie wierzę.
To coś tam czerwonego.
Naprawdę?
No. Tam, widzisz? Te kropki czerwone.
No, rzeczywiście, jakieś światełko czerwone było.
A już jestem na dół. O już! Patrz!
Są, rzeczywiście.
Ty się tylko boisz tak. Ty się tylko boisz takich schodów.
Ja się nie boję tych schodów, zaraz, zaraz też tam idę, no co ty.
Albo chodź ten. Tata, albo ty jest łatwiejszą drogą.
Ja wybieram trudniejszą drogę.
Nie, a musisz łatwiejszą, to wtedy będziesz królem. I będziesz sam. Ale to jest patrzcie, jakie schody tu są.
Zdobędziemy ten zamek czy nie?
A patrz, tam był, tam były kiedyś drzwi. Ktoś uderzył.
Coś pięknego.
Zaraz tam pójdę. Tata, papa, papa, się.
Ale...
Tylko nie za blisko, żeby wam się linki nie złączyły.
To mnie wypatrzyła! One się, one się biją chyba. Eee! O nie! Zobaczymy, jak zobaczymy chwilę. Ej, ale ten wąs z nogami muszę poczekać.
Ale ścieżka.
Ej, ale ten, ten wąs w nogach to boli.
Jak na nartach prawie.
Prawda?
Prawda?
No zawsze. Dorośli tak mają.
Opowiedz do telefonu. Uwaga, za chwilę będzie przejażdżka.
Bip, bip. Bip, bip.
Trzymaj, trzymaj mocno telefon.
Nie.
Nagrywaj tam do przodu. No nie bój się, ja cię trzymam.
Dobra, jo. Hejka!
Juhu! Dawaj, wujek, pełny ogień! Nic się nie stanie. Tylko tam na końcu trzeba hamować. Zdrówko.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę pana. To.
To jest ta rzeczka, którą, którą szliśmy wcześniej. Oj, tak.
E, e. O.
<laughs> Ale słodkie.
Mogą zjeść te małe?
Słodkie słodziary, co? Jak tu ich jest dużo, Niko. Widziałeś to w ogóle?
Proszę. Tak? Może?
Mm. To takie najmniejsze miały nieść. Te chyba. Nie, nie wiem.
Nie, tamte dwie co leżą, nie wolno.
Aha, tamte malutkie. Jejku, jakie kruszyny. Nawet ich nie zauważyłem. Takie małe.
Więc to możemy karmić.
Tak. Uwaga! I...
Ciągnij mocno w dół. Starczy. Wystarczy, kochanie. Niko, coś podciągnij sobie rękawki. Oj, ja coś znalazłem. Jest!
O.
Jest! Znaleźliśmy złoto!
A to twoje, od twojej ręki? Tak?
No. Ale fajne co, co? Patrz, idziemy zobaczyć tam wyżej, bo ta woda najpierw leci z tego młyna, widzisz? Ten młyn się kręci, obraca się, woda napędza to.
Ale gdzie jest to złoto?
No misiu, no trzeba go szukać w tych kamyczkach, na tym to polega.
Wow.
Ona chyba jest młodziutka jeszcze.
A czemu ona ma taką, takie coś?
Przywiązana? No żeby nie uciekła, bo tak to chodzi, szła nie wiadomo gdzie i by właściciel nie wiedział, gdzie ona jest. Ona jest młodziutka jeszcze. Widać, że jest mała. Chudziutka, malutka.
Można ona pogłaskać.
Ale kawał pola, co? Patrz, Niko, jak daleko pole wszędzie.
No zrób film z, z krowy i zdjęcie.
Zrobiłem.
My lecimy na dół.
No. Proszę bardzo, drogie towarzystwo, co straciliście? To są wszystko stanowiska z winami. Wszystko, wszystko wina. Wszystko full darmowe. Za darmo, uczciwa cena. Jedno stanowisko z whisky. Piękna sprawa. Jeszcze nie ma ludzi dużo na starcie.
And I will be telling you when to drink it. Um, but we'll try to keep it as smooth as possible. This is a conversation, so if you've got any questions.
To nie przeszkadzaj.
Ja sobie.
Tak?
Dawno temu w Karkonoszach żył pewien przebiegły człek. W głowie jedno tylko miał. Jak szybko się wzbogacić.
Chyba to dużo tyle. O! Powal mu! Powiedz sobie, powal mu.
Jak to zrobić? Czekaj. Jest! Udało się! Tada!
Ale patrz, krew!
Brawo! No to krewka zawsze troszkę jest.
Ej, krew w zębie!
Krewka zawsze trochę jest. Tara! W środku zęba krew. Udało się! Mamy to!
Eee.
Nitka, ząb. Pokaż się. Pamiątko. Cześć, synu. Jak tam? Dużo się dzisiaj nauczyłeś chyba, nie? Brawo, nie jedz tego. Nie jedz śniegu. Będziesz mógł, ale po zajęciach. Pozdrawiamy ze stoku.
Si.
No ja nagrywam, a nie zdjęcie robię.
E.
<laughs> Pozdrowionka.
No i jakby nie było, mamy swoistego rodzaju premierę i to na barce, bo jest to Talisker White Blue, którego trzymam właśnie w rękach, o którym opowiem może więcej później, bo to będzie ten fajny motyw, że jak tylko nie będzie padało bardzo mocno na górze, a mam nadzieję, że nie będzie padało, to troszkę się odświeżymy, jednocześnie bryzą mors. Przejdźmy.
No już idę do ciebie. No puściłem cię najmocniej jak umiem.
Tam jest tata. Wow.
Głośno, co? Jak sztorm na morzu, nie? Sorry. Ośmiornica. Mówiłeś, że będzie ośmiornica, nie? To jest mrożona ośmiornica i krewetki. Tylko zostaw jej, wiesz? Bo ona się pewnie nastarała, żeby to połowić. A, tu na skale widzisz, jakie kolory tęczy? Patrz.
No.
Fioletowe, zielone. Pięknie.
I tak na plaży.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy kochani goście. Witam Was bardzo serdecznie podczas drugiego dnia festiwalu Whisky Sopot dwa tysiące dwadzieścia pięć zorganizowanego niezmiennie od dwa tysiące czternastego roku przez Dom Whisky. Witam Was bardzo serdecznie, ten dla kogo.
Powoduje, że to jest takie, nie? Ale dla mnie jednak te dwa procent chyba tak troszeczkę podbijają jednak, że może więcej się w tym nosie. Tam się zawsze dużo dzieje, ale czasem tak delikatnie i trzeba posiedzieć nad kieliszkiem. On też troszeczkę już został rozlany jakiś czas temu. No ale to jest Springbank, to jest coś, co jest niepowtarzalne.
Otuczy się do nas. Cześć. Hej, słoniu. Ej, zapis słonia. Ty, ty. Nie umiem słonia.
To wujek umie słonia. Mógł przyjechać z nami. Byśmy go tam wrzucili. No, próba generalna.
Ło!
Idealnie udało się.
Idealnie się udało tu na dwa i tu tak.
Uuu. Pięknie.
Mm.
Wszystkie spadły, ani jeden nie został. Idealnie. Dobra, teraz zbieramy i idziesz się kąpać, gościu. Już za niecałą godzinę w tym miejscu odbędzie się najważniejsze wydarzenie w moim whiskowym kalendarzu. Jak co roku Open Bar Festival w Teselisie w Gliwicach. Na razie pusto, cisza. Natomiast to tak zwana cisza przed burzą. Open bar powoli się zapełnia. Natomiast startujemy o czternastej zero zero. Masterclass Taliskera. Open bar z butelkami uczestników. Tu oczywiście butelki się jeszcze pojawią. Tour po destylarni i wiele, wiele ciekawych rzeczy. Zapraszam i do zobaczenia. Uwaga, Slam Dunk Contest. Panie! Ale się udało, co?
Czekaj. Nie! Nie!
Uważaj! Misie.
Śpiewają bydlęta, klękają cuda, cuda. Cuda, cuda. No i teraz w całości od początku mi Państwo głośno, refren. Raz, dwa, trzy i Chrystus się rodzi, nas oswobodzi. Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, Cuda, cuda.